Cześć! Dziś wracamy na Pomorze Zachodnie. W jednym z ostatnich odcinków było o jeziorze Dąbie i wyrażałem nadzieję, że podobna tragedia już nigdy się nie wydarzy. Niestety, wydarzyła się, ale teraz przenosimy się na większą wodę, na Zalew Szczeciński. Tak się złożyło, że obecna Polska ma dwie duże, zamknięte zatoki morskie i obie znajdują się na krawędziach naszego państwa. Jedną z nich jest Zalew Wiślany, współdzielony z Rosją, drugą Zalew Szczeciński, który dzielimy z Niemcami. Niemiecka część Zalewu Szczecińskiego nosi nazwę Kleines Haff, nasza to Duży Zalew. Zalew Szczeciński jest akwenem o powierzchni wahającej się między 666 a 687 km2. Różnica wynika ze zmian poziomu wody. W granicach Polski leży około 410 km2. Jest to akwen duży, choć przypomina duże jezioro. W najszerszym miejscu ma 55 km, w najdłuższym 22 km. Wbrew pozorom geologicznie Zalew Szczeciński jest bardzo zbliżony do Zalewu Wiślanego. Też jest przybrzeżną laguną oddzieloną od wód Bałtyku wyspami Uznam i Wolin, a wpadają do niego m.in. wody rzeki Odry. By z zalewu wydostać się na morze, jednostki pływające mają trzy drogi do wyboru. Pierwsza z nich, patrząc od zachodu, prowadzi przez część niemiecką, wokół wyspy Uznam, przez Achterwasser do Zatoki Greifswaldzkiej. Druga to rzeka Świna z kanałem Piastowskim i łącząca się z nią Stara Świna, która uchodzi do Bałtyku w Świnoujściu. To właśnie tędy, Świną i kanałem Piastowskim, płyną do szczecińskiego portu te największe statki. Tu na torze wodnym nie ma obaw, że zahaczycie kilem czy mieczem o dno. Szlak ma ponad 12 metrów głębokości. Ostatnia droga na szerokie wody Zatoki Pomorskiej to szlak poprowadzony rzeką Dziwną, Zalewem Kamieńskim i Zatoką Wrzosowską do Dziwnowa. Tu jednak mogą się zapuszczać jedynie mniejsze jachty i nawet nie chodzi o głębokości, tylko o niski most w Wolinie o wysokości nad wodą 12,4 metra. Trzeba na to uważać, tym bardziej, że poziom wody nie zawsze jest taki sam. Wspomniałem, że wyspy Wolin i Uznam oddzielają zalew od morza, ale to nie jedyne wyspy w tym rejonie. Na samym zalewie są jeszcze inne wyspy, które stworzył człowiek. Sztuczną wyspą jest wyspa osłaniająca port w Trzebieży, sztuczny jest Chełminek i wreszcie są dwie nowe sztuczne wyspy, Brysna i Śmięcka, które powstały podczas pogłębiania toru wodnego Świnoujście-Szczecin z 10,5 do 12,5 metra. Nie wiem, czy są już skończone, ale na pewno trzeba na nie uważać i żeglując po zalewie lepiej korzystać z najnowszych map tego akwenu.
A jest po co żeglować. Przez wiele lat brzegi zalewu nie były najlepiej zagospodarowane, ale od kilkunastu lat sytuacja się zmienia. W ramach projektu o nazwie Zachodniopomorski Szlak Żeglarski stworzono sieć wygodnych przystani dla jachtów, które w sezonie pękają w szwach. Wciąż zalewowi brakuje sporo do Mazur, zarówno jeśli chodzi o infrastrukturę, jak i ilość odwiedzających go jachtów, ale to chyba dobrze. Zalew nie jest akwenem dla wszystkich. No właśnie, mówiłem, że przypomina duże jezioro, ale to w końcu morskie wody wewnętrzne. Średnia głębokość jego wód wynosi 3,8 metra, ale sporo jest miejsc, gdzie już z 1,5-metrowym zanurzeniem można mieć kłopoty. Płycizny najczęściej rozciągają się wzdłuż brzegów, ale za to gdzieniegdzie sięgają dość daleko w wodę. Więc z halsowaniem ostrożnie, zwłaszcza jeśli nie zna się akwenu. Jeśli mocno i długo dmuchnie, na zalewie może wybudować się stroma i krótka fala, której wysokość może osiągnąć nawet 2-2,5 metra. Dla małego i lekkiego jachtu mieczowego to już nie przelewki. Aha, skoro wody morskie, to musi być zasolenie. I jest, w środkowej części zalewu waha się w granicach od pół promila do 2 promili i oby to były jedyne promile, jakie spotkacie na środku Zalewu Szczecińskiego. Jedną z zalet Zalewu Szczecińskiego, oczywiście z mojej perspektywy, jest możliwość pożeglowania do Niemiec wodami osłoniętymi od dużego falowania, a po przecięciu Zatoki Greifswaldzkiej i obejściu Rugii od południa można dojść pod osłoną brzegu prawie do Danii. Ze Stralsundu do Stubbekoping to jeden długi dzień płynięcia. To duże ułatwienie dla małych jachtów z nielicznymi załogami, które bez orania morza mogą dotrzeć na bardzo ciekawe akweny. Płynąłem tą trasą 2 razy i bardzo chętnie bym tam wrócił. Okej, ale wróćmy na Zalew Szczeciński. Jeśli nie wybieramy się nigdzie dalej, to sam zalew też oferuje całkiem sporo. Wspominałem o zachodniopomorskim szlaku żeglarskim. To sieć portów i przystani jachtowych o całkiem dobrej infrastrukturze, które zostały zmodernizowane w ostatnich kilkunastu latach. Szlak obejmuje takie przystanie jak Lubczyna na jeziorze Dąbie, Trzebież, Stepnica, Wolin, Świnoujście, Kamień Pomorski, Dziwnów, a nawet Kołobrzeg i Darłowo. Do tego przystanie nad mniejszymi jeziorami, czyli Nowe Warpno, Wapnica i Łunowo. A no tak, nie wspomniałem, że z zalewem połączone są jeziora. Choć nie wiem, czy to dobre sformułowanie, tak naprawdę te jeziora stanowią zatoki zalewu. Są to jezioro Nowowarpieńskie, jezioro Wicko Wielkie i jezioro Wicko Małe. O Dąbiu nawet nie wspominam. Na pewno nie wymieniłem wszystkich przystani zachodniopomorskiego szlaku żeglarskiego, choćby szczecińskich i odrzańskich marin, ale jest tego na tyle dużo, że trzeba by zrobić osobny materiał o samym szlaku. W każdym razie te wody uważam za bardzo atrakcyjne. Okej, przejdźmy do łódki, która uległa wypadkowi. To mały jachcik żaglowy typu Bez-2. Łodzie tego typu produkowane były seryjnie w latach 80. w stoczni Fotopam w Augustowie. I od stoczni zaczniemy.
W 1974 roku w Polsce wprowadzono przepisy, które pozwalały na prowadzenie żaglówki każdemu posiadaczowi karty pływackiej bez patentu żeglarskiego. Warunkiem było ograniczenie powierzchni ożaglowania do 7 metrów kwadratowych. W związku z tym zapotrzebowanie na różnej maści żaglowe pływadła gwałtownie wzrosło. Sytuację tę postanowiła wykorzystać augustowska stocznia Fotopam. Zaczęło się od budowy sklejkowego Maka 303 konstrukcji Henryka Jaszczewskiego. Niestety jakość wykonania pozostawiała sporo do życzenia, materiały nie były najlepsze, przez co na łódkach zdarzały się awarie i w 1978 roku zdecydowano się wprowadzić do produkcji łódki z nowego materiału, czyli laminatu poliestrowo-szklanego. Pracownicy stoczni nowej dla nich technologii pojechali się uczyć w stoczni jachtowej imienia Leonida Teligi w Szczecinie. Początkowo w Augustowie budowano łódki typu Figiel, Figiel 2 i Figiel 3 konstrukcji Jacka Centkowskiego. Małe laminatowe kety, czyli łódki o jednym maszcie z jednym żaglem, cieszyły się sporym zainteresowaniem, ale to łódeczki odkryto-pokładowe do dziennego pływania, więc należało pójść o krok dalej. I wtedy, w 1979 roku, Jacek Centkowski wraz z Benedyktem Kozłowskim zaprojektowali Beza 2, kabinowy jachcik mieczowy otaklowany jako słup bermudzki. Łódka była przeznaczona do żeglugi turystycznej po wodach śródlądowych. W podstawowej wersji miała 7 metrów kwadratowych żagla, w wersji z powiększonym ożaglowaniem było to 9 metrów kwadratowych. Takielunek jachtu został uproszczony do minimum. Sztag był zamocowany w 4/5 wysokości masztu, a na boki maszt trzymała zaledwie jedna wanta na każdej burcie. Wymiary tego mikrojachciku to 4,17 m długości, 1,87 m szerokości i 17 cm zanurzenia z podniesionym mieczem. Dwie stałe koje na burtach oraz jedna rozkładana pomiędzy nimi zapewniały bardzo ograniczony komfort bytowania dla załogi rodzinnej o strukturze 2+1, choć osobiście te deklaracje producenta uważam za mocno przesadzone, bo miejsca wewnątrz było tyle co nic. Faktem jednak było, że był to najmniejszy i najtańszy jacht kabinowy produkowany seryjnie w ówczesnej Polsce. Reklamowano go nawet jako jacht, który można holować na przyczepie za popularnym maluchem, a to w tych czasach była spora zaleta. Łódeczka ważyła jakieś 150-200 kg i zaprojektowana została jako niezatapialna, to znaczy w skrajniku dziobowym i pod kokpitem była umieszczona pianka, która miała sprawić, że Bez-2 po zalaniu kabiny wodą wciąż będzie unosił się na powierzchni.
W Fotopamie Beza 2 produkowano w latach 1979-1995. Jednak od 2001 roku budowała je także augustowska firma Poliglas i w tym czasie Bezy były eksportowane na rynek brytyjski oraz niemiecki. Jerzy Salecki w książce Polskie Jachty tom I pisze o małym Bezie tak. Niezatapialny, stateczny, prosty w obsłudze. Spory achterpik, forpik, bakisty, szuflady na bagaż, miejsce na kuchenkę podwieszaną na kardanie. Samoodpływowy kokpit, miecz uchylny. Jeśli napęd pomocniczy był potrzebny, to na pawęży można było powiesić mały silnik zaburtowy. W latach 80. w praktyce oznaczało to sowieckiego saluta, którego moc zdecydowanie wystarczała do napędzenia małego Beza. Bez-2 na polskich jeziorach zyskał całkiem dużą popularność, choć nie wiem, czy to były łódki prywatne, czy raczej jachty do czarteru należące do zakładowych ośrodków wczasowych. Pamiętam jednak, że widok Beza 2 na Mazurach w pierwszej połowie lat 90. nie był wcale rzadki. Idąc za ciosem, Centkowski i Kozłowski zaprojektowali większego brata, czyli Beza 4, produkowanego również w Fotopamie w Augustowie. To już jednak jest inna łódka, można powiedzieć dorosła. Ma 5,35 metra długości, 2,05 metra szerokości i 28 cm zanurzenia z podniesionym mieczem. Łączna powierzchnia foka i grota podnoszonych na jednym aluminiowym maszcie to 14,5 metra kwadratowego. Ale Bez-4 to zupełnie inna historia. Wróćmy do Beza 2 i przejdźmy do okoliczności wypadku. Pogoda rano 7 maja 2017 roku jeszcze nie była wiosenna. Temperatura powietrza wynosiła 8 stopni Celsjusza, woda miała 11 stopni, a północno-wschodni wiatr wiał z siłą 4 stopni w skali Beauforta. Mimo to czterech mężczyzn z leżącej nad Zalewem Szczecińskim wsi Skoszewo z samego rana przyciągnęło traktorem nad wodę Beza 2 należącego do jednego z nich. Jachcik zwodowali bezpośrednio z brzegu w okolicy przedniego znaku nabieżnika. Łódka była lekka, więc nie stanowiło to problemu. Dość długo szykowali Beza do drogi. Trzeba było postawić maszt, przygotować żagle, zapakować bagaże i przyczepny silnik o mocy 5 koni mechanicznych. Około godziny 12 Bez z trzema mężczyznami w wieku 50, 51 i 69 lat na pokładzie odbił od brzegu. Postawiono żagle i łódź wyszła na wody Zatoki Skoszewskiej, będącej częścią Zalewu Szczecińskiego. Nikt z załogi nie posiadał uprawnień żeglarskich, jednak każdy z nich okazjonalnie pływał już tą łodzią na krótkie wycieczki po okolicznych wodach. Czwarty z mężczyzn, syn jednego z żeglarzy, został na brzegu i widział oddalający się jacht. Mały Bezik prawdopodobnie zmierzał do Stepnicy w Roztoce Odrzańskiej, jednak nikt poza samymi żeglarzami nie znał dokładnego planu rejsu, portu docelowego i czasu powrotu do Skoszewa. Rodzin żeglarzy to jednak nie dziwiło, robili tak już wcześniej, to nie był żaden wyjątek.
Około godziny 15 syn jednego z żeglarzy próbował połączyć się z ojcem przez telefon komórkowy. Niestety bez rezultatu, nie udało się nawiązać połączenia. Z kolei około 19 ktoś inny z rodziny wyszedł na brzeg zatoki poszukać Beza wzrokowo na wodzie, jednak jachtu widać nie było. Następnego dnia, 8 maja, wciąż nie było żadnej informacji od załogi, a zatem rodziny załogantów około 12 powiadomiły o zaginięciu jachtu z załogą bosmanat portu Wolin oraz policję. O 12:24 do akcji zadysponowano statek SAR Monsun z Trzebieży. 10 minut później w poszukiwania włączyła się jednostka pływająca Straży Granicznej, a o 13:17 z lotniska w Babich Dołach wystartował samolot Straży Granicznej Mewa. Uruchomiono procedurę Pan-Pan, a nawet zwrócono się z prośbą o pomoc do MRCC Bremen. O godzinie 15:09 samolot Mewa dostrzegł przewrócony, całkowicie zalany kadłub poszukiwanego jachtu w Zatoce Skoszewskiej około pół mili morskiej od brzegu. W tym momencie do akcji skierowano samochód brzegowej stacji ratowniczej SAR, a także dwie łodzie policji i kolejne dwie WOPR-u. O 15:20 jednostka WOPR odnalazła ciało jednego z żeglarzy pływające twarzą w dół w niedopiętej kamizelce ratunkowej nieco na południe od Skoszewa. W tym czasie stwierdzono, że jacht wbił się masztem w dno zatoki, a po sprawdzeniu, że w kabinie nikogo nie było, zatopiony wrak Beza został przyholowany do brzegu. We wnętrzu znaleziono 3 nowe kamizelki ratunkowe. Poszukiwania pozostałych członków załogi trwały do godziny 21:10 i niestety nie przyniosły rezultatów. Ciała pozostałych żeglarzy odnaleziono 17 maja w północnej części Zatoki Skoszewskiej w okolicy toru podejściowego do portu w Wolinie. Sprawę wypadku zbadała Państwowa Komisja Badania Wypadków Morskich. Rozpoczęto od ustalenia możliwego przebiegu zdarzeń. W związku z tym, że Beza nikt nie widział na wodzie, nikt nie był świadkiem wywrotki, te rozważania mają charakter czystych przypuszczeń. Komisja uznała, że skoro 7 i 8 maja wiał wiatr z kierunków północnych, to do wywrotki musiało dojść w północnej części Zatoki Skoszewskiej, a przewrócony jacht zdryfował na południe, aż maszt zahaczył o dno i tak już pozostał. Na to wskazuje też miejsce odnalezienia ciał dwóch żeglarzy, którzy kamizelek ratunkowych na sobie nie mieli. Ciężko ustalić przyczynę wywrotki. Oczywiście można założyć, że jacht był przeciążony, bo na pokładzie znajdowało się trzech dorosłych mężczyzn, na pawęży wisiał silnik o wadze jakichś 20-25 kg, a w kabinie były bagaże. To raczej więcej niż przewidziana przez projekt nośność Beza 2 określona na 230 kg. Z drugiej jednak strony trzech dorosłych facetów nie powinno mieć problemów z wybalastowaniem Beza nawet w silniejszych niż 3-4 stopnie w skali Beauforta porywach. No chyba że nie mieli doświadczenia żeglarskiego. Z raportu wynika, że żaden z nich nie miał patentu żeglarskiego, co jednak nie oznacza, że nie mieli doświadczenia.
Komisja uznała, że przyczyny wywrotki mogą być takie: wywrotka pod ciężarem załogi podczas czynności wędkarskich, wywrotka podczas próby podjęcia osoby, która wypadła z łódki, lub przebalastowanie beza na zawietrzną w wyniku nieumiejętnego manewru lub niespodziewanego szkwału. Komisja stwierdziła, że na pokładzie były 4 kamizelki ratunkowe oraz akumulator z prostą instalacją elektryczną doprowadzoną do oświetlenia wnętrza łodzi. Na pawęży wisiał pięciokonny silnik przyczepny, jak to ujęto w raporcie, nieznanego typu. Trochę to dziwne, bo o ile na zdjęciu widać, że nazwa silnika została zamalowana, to chyba jakaś tabliczka znamionowa na nim była. A nawet jeśli nie było, to mi to na tym jednym kiepskiej jakości zdjęciu wygląda na silnik Suzuki, co wnioskuję na podstawie przetłoczeń na kapturze zakrywającym silnik. Ale mogę się mylić, a zresztą nie ma to chyba większego znaczenia. Ważniejszy był takielunek. Otóż okazało się, że armator, a może jakiś poprzedni właściciel, odrobinę zmodyfikował takielunek. Sztag poprowadzony był do topu masztu, dzięki czemu przedni żagiel mógł być i był większy niż na seryjnym bezie, a boczne wanty zostały podwojone, to znaczy na każdej burcie były dwie wanty trzymające maszt w pionie. Przypomnę, że zgodnie z projektem na każdej z burt powinna być jedna wanta. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to dobrze, maszt był bezpieczniejszy, ale na łodzi wielkości Beza 2 takie modyfikacje mogły podnieść środek ciężkości, a co za tym idzie mogły mieć negatywny wpływ na stateczność. Dodatkowo zwiększenie przedniego trójkąta, czyli przedniego żagla, podniosło powierzchnię ożaglowania z projektowanych 9 m2 do 11 m2. Komisja uznała, że żeglarze użyli jachtu niedostosowanego do rejonu żeglugi i warunków pogodowych. Biorąc pod uwagę, że Bez-2 to łódeczka do warunków plażowych dla niedoświadczonych żeglarzy, powinna być stosowana na takich akwenach, które zapewniają szybkie przybycie pomocy w przypadku kłopotów. Zalew Szczeciński to jednak duża woda, na której nikt przez dobę nie zauważył wywróconego jachtu. Komisja zauważyła również, że u wszystkich trzech żeglarzy pośmiertnie stwierdzono stężenie alkoholu we krwi, co pozwala przypuszczać, że w chwili wypadku znajdowali się pod wpływem alkoholu. Zauważono także, że wywrotka mogłaby skończyć się inaczej, gdyby na jachcie były jakieś środki wzywania pomocy, pirotechnika czy na przykład radio VHF. Z drugiej jednak strony Bez najprawdopodobniej żeglował w zasięgu sieci komórkowej, a i tak pomocy wezwać się nie udało. Być może wszystko wydarzyło się na tyle szybko, że nikt z załogi nie zdążył zareagować. Kurtkę jednego z żeglarzy znaleziono pływającą przy brzegu, w jej kieszeni znajdował się telefon komórkowy. Wspomniałem wcześniej, że pogoda była średnio wiosenna. Temperatura wody wynosiła 11 stopni Celsjusza, a w takiej temperaturze czas przeżycia bez specjalnego kombinezonu wynosi tylko około jednej godziny.
Podczas czytania raportu moją uwagę przykuł fragment dotyczący certyfikacji Beza 2 do sprzedaży na rynkach europejskich. Otóż kiedy Bez-2 powstawał w augustowskim Fotopamie, krajowe przepisy nie wymagały żadnych certyfikatów dla łodzi tej wielkości. Jednak tak było na rynku krajowym. Żeby łódka mogła trafić na rynki Unii Europejskiej, należało zdobyć dla Beza certyfikat zgodny z dyrektywą 94/25/EC. W 2001 roku na taki krok zdecydowała się firma, która zamierzała Bezy eksportować, czyli Darek PHUP z Augustowa. Ocenę zgodności z dyrektywą wykonała niemiecka jednostka, co zaowocowało wydaniem dla Beza 2 certyfikatu określającego kategorię projektową jachtu na C. Przypomnijmy zatem, jakie są kategorie projektowe. Kategoria D to wody osłonięte, czyli rzeki, kanały i małe jeziora. Jednostki z tą kategorią mogą pływać przy sile wiatru do 4 stopni w skali Beauforta oraz przy fali do pół metra wysokości. Kategoria C, przybrzeżna, to morskie wody przybrzeżne, zatoki morskie, zalewy, rzeki i jeziora. Jachty z kategorią C mogą żeglować przy sile wiatru do 6 stopni w skali Beauforta oraz przy fali do 2 metrów wysokości. Kategoria B, pełnomorska. Jachty z kategorią B mogą żeglować przy sile wiatru do 8 stopni w skali Beauforta oraz przy fali poniżej 4 metrów wysokości. I ostatnia kategoria A, oceaniczna. Jachty te mogą żeglować bez ograniczeń co do siły wiatru i wysokości fali. To teraz wróćmy do Beza 2. Uzyskał kategorię projektową C. Kategorię projektową C ma obecnie mieczowa wersja Maxusa 26, żeby długo nie szukać. Jacht znacznie większy, lepiej dopracowany, o lepszej stateczności i z pewnością bezpieczniejszy. Jakim więc cudem Bez-2 otrzymał kategorię C? No właśnie. W 2005 roku w Wielkiej Brytanii doszło do śmiertelnego wypadku na jachcie Bez-2, wskutek którego zginęły dwie osoby. Marine Accident Investigation Branch, w skrócie MAIB, czyli taka brytyjska komisja badania wypadków morskich, poddała Beza badaniom i wykazała liczne nieprawidłowości w wydaniu certyfikatu dla Beza. Uznała, że Bez-2 może dostać najwyżej kategorię D. Do kategorii C Bezikowi brakowało m.in. stateczności i niezatapialności. W ogóle zastrzeżeń było bardzo dużo, część obliczeń została wykonana błędnie, części w ogóle nie wykonano. Konkluzja była jasna. Bez-2 nie był jachtem, który mógłby otrzymać kategorię projektową C. I to tyle, jeśli chodzi o Beza 2. Jeszcze jedną konkluzją komisji było stwierdzenie faktu, że ani SAR, ani policja nie dysponowały w tym czasie jednostkami płytko zanurzonymi, mogącymi prowadzić poszukiwania na obszarach przybrzeżnych wśród trzcinowisk. W raporcie znajdziemy też zalecenia dotyczące bezpieczeństwa skierowane do służby SAR, a konkretnie rozważenie wykorzystania do lokalizacji osób zaginionych danych uzyskanych od operatorów komórkowych.
I to tyle, jeśli chodzi o tragiczny wypadek Bez-2 na Zalewie Szczecińskim, akwenie bardzo ciekawym, ale jak pokazało życie również niebezpiecznym. Do usłyszenia za tydzień.